No to dobraliśmy trochę kwitnących roślin tutaj do ogrodu. No i zdecydowaliśmy, że będzie taki szpaler tych magnolii. Na razie jest jedna, ale jak widzicie, tutaj jeszcze będzie druga i trzecia. I tak będą się stopniować od tej takiej najbardziej różowej do takiej pół różowej i na końcu białej. No i co, kupiliśmy jeszcze rododendrona białego. Tutaj jest rododendron czerwony. Tutaj mamy azalię taką pomarańczową, azalię czerwoną. Tutaj jest azalia japońska. Nie musieli przeczytać, jak to duże rośnie. No i na koniec tutaj taka śmieszna roślina, niby rododendron, ale z drugiej strony jest napisane.